Nie działa, nie? Ten link nie działa. A tu mamy jedną osobę. No, może ciebie.
Druga edycja targów Heating Tech.
Dzień dobry, witamy Was w trzecim dniu zawodów po jednym dniu przerwy. Mam nadzieję, że nasze problemy techniczne już są zażegnane na dobre. Obecnie na linie znajduje się pierwszy zawodnik Piotr Błaszczak. Piotrek ma rozgrzewkę na linie. Jest to taki przywilej, który może mieć pierwszy zawodnik. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, mamy 9 zawodników, którzy będą startować we wszystkich możliwych rodzajach freedivingu. Piotr zadeklarował 75 metrów podwójnych. Trzymamy kciuki. Po Piotrze będzie startował nasz drugi zawodnik o imieniu Piotr, który obecnie znajduje się w strefie rozgrzewkowej. Jeśli chodzi o pogodę, jaką dzisiaj mamy nad Hańczą, to jest piękne słońce.
Bardzo ciepło. Odczuwalne dzisiaj jest około 25 stopni, a jest dopiero godzina 10.
Dniu naszych zawodów Krystalicznej Wody na Hańczy. Dzisiaj mamy fantastyczną pogodę. Nasze telefony indikują nas o 23 stopniach, ale odczuwalna jest naprawdę 26.
No, to nie jest to.
Także kremy świetnie dzisiaj.
Do startu Piotr ma jeszcze 5 minut. Wykonał już swoje dwie rozgrzewki. Jak widzimy, przygotowuje się do nurkowania. Piotr zdecyduje się tutaj na używanie maski, która jest dosyć dużo objętościowo na twarzy, po to, aby zalać ją wodą, co daje nam komfort podczas nurkowania, a dodatkowo nieco większa, w zasadzie nie maska, a okularki pozwalają nam na zakrycie najbardziej wrażliwej części ciała, czyli zatok. Bo kiedy wchodzimy do termokliny, to pierwsze, co odczuwamy, to nasze zatoki.
Line is set. 5 meters. Life is on and secure official gauges on.
A nawet nie możemy sprawdzić, kto jest, nie?
W obliczu wody, tak?
Na platformie startującej jest Dorota Włodarz jako główny sędzia oraz Mateusz Włodarz, którzy sędziują te zawody według zasad Federacji
No tak musisz się nagasać parę razy.
2 minutes.
Czekam na... Nie działa, to dobra, ja to wyłączam, bo...
75 metrów sekund.
Tylko poczekaj, on teraz startuje, to chociaż żeby miał to...
No, nagrywam. Co? Nagrywasz to? Ja będę...
Ale to może zostawimy, żeby on miał swój start.
No dobra.
No bo startu będziemy nagrywały w tym momencie, jak będziemy w ogóle, nie?
1 minute 30.
A to tak będzie mógł wrócić.
Ale to którego muszę nagrać, też wróci, też masz
Ale to na swoim profilu. Dobra, ja się nie znam.
1 minute.
Jedna minuta do startu.
Ja by to włączyła. No dobra, już. Już się przecież
30 seconds.
30 sekund.
20.
20 sekund.
10 seconds.
10 sekund.
5, 4, 3, 2, 1. Top time.
Top time.
Last 10.
Piotrek wystartował. Według mojej wiedzy to są Piotra piąte zawody na Hańczy.
10,
Jest to zawodnik, który świetnie umie określić swoje siły.
20,
Co roku fantastycznie pogłębia. Mamy taką nadzieję, że i dzisiaj 75 będzie na biało.
35, 40.
45 sekund.
Nie widać chyba.
Minuta.
Jest tutaj.
Gdzie jest?
Na innej tej, na jakimś innym
Nie.
sensu.
Minuta 15.
Dive time 2:35.
Minuta 30. Minuta 45.
Piotr nurkuje już minutę 50.
2 minuty.
Minęły 2 minuty nurkowania.
5 metrów.
Piotrek zakończył nurkowanie. Wygląda świetnie. Nie wygląda na zmęczonego. Procedurę wykonał. Teraz tylko czekamy na weryfikację sędziego.
No, tak było. Popatrzcie mu tam.
O nie, nie ma tego.
Jest okej, tylko chcemy wiedzieć ile.
Czyli Piotr nie ma taga. Zawrócił przed zadeklarowaną głębokością. Obecnie jest odczyt z komputera i według tego będą naliczone punkty z tego start.
Co, nie dopłynął? Halo? Nie dopłynął?
Jeszcze nie znamy głębokości. Alina jest przygotowywana do następnego zawodnika. Następny jest Piotr Lawrynowicz, który zadeklarował 70 metrów free immersion.
Widzisz.
Jest. To nie działa.
Czy działa, ale pod tym linkiem, nie?
Przemieszczamy się do Piotra. Witamy kibiców na naszej platformie. Mamy w tym roku coffee service, który dowozi Dominik i dla tych, którzy ukończą, oferuje kawę. Mamy tutaj Piotra, a przygotowuje się do startu Tomek i Damian. Piotr, mamy problem.
Z czym?
Z tym linkiem.
Słucham?
To nie jest pod tym linkiem. Weszłyśmy przez kalendarz, ale to nie jest pod tym linkiem, Maria mówi.
O kurde.
Powiedz, co naciskać, to ja to będę robiła.
Teraz nic nie zrobimy.
Niby spokojny dzień, ale już pani dlatego.
Nie wiem.